Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnej grze na telefon i dzisiaj gramy w Blob Merge 3D. Jest to gierka, w której, słuchajcie, musimy jakby te wszystkie kulki, które tutaj nam się spawnią u góry, dopasowywać do cyfr, czyli jak mamy 2 i 2, to jak to połączymy, to mamy 4 i później musimy połączyć czwórkę i tak to 128, aż przejdziemy poziom niżej i później wbijamy kolejne poziomy, słuchajcie. Także zobaczymy, czy uda nam się to zrobić, słuchajcie. O, już zepsułem, dobra. Jak tam to wyjdzie ogólnie, mam nadzieję, że będzie dobrze i że ugramy tutaj dosyć dużą liczbę. Okej, mamy dwie szesnastki tutaj, więc zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, jak tu dam dwójkę i teraz, o nie. Dobra, to tu dam 4. Okej, lecimy dalej, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry i dajcie znać, czy chcecie więcej filmików z gierek na telefon. Jeżeli tak, to napiszcie jakie koniecznie. Teraz 32 będziemy musieli tutaj ze sobą połączyć, więc czekajcie, połączymy te czwóreczki. Dobra, to tą czwórkę damy tutaj. Okej, tu damy, będziemy mieli 8, 16, dobra. I teraz te 32 musielibyśmy połączyć ze sobą. Ale nie będzie to takie easy. Dobra, okej, tu połączymy sobie. O nie, dwójka mi wypadła. Dobra, ósemeczkę. Tu mamy 16, ale to nam się nie połączy. Dobra, ciężko, ciężko, słuchajcie, idzie, ale zobaczymy. Może w końcu się uda nam to dobrze rozegrać. Dobra, mamy tu 8, 16, 32, 64. Dobra, więc lecimy dalej. Teraz mamy 4, dobra, okej. Nie, musimy teraz, słuchajcie, zrobić tak, żeby połączyć 64 razem ze sobą. Ale easy, może nam się to uda zrobić, spokojnie. Dobra, tu będziemy mieli 16 zaraz. Więc połączymy sobie to tak. Dobra, 32, 64, 128, udało się i spadamy na dół. Pięknie. Dobra, klikamy continue sobie. Może nie zrobiłem tego najszybciej, ale no udało się. Tutaj 258 teraz, o nie, tu mi się zblokowało. Dobra, będzie ciężko te 128 połączyć tam. Co jest? Ej, to się tak chwyta jakby, wiecie, ścianki tutaj. Dobra, to nie jest takie łatwe jednak. Dobra, mamy 32. Okej. Rzućmy to sobie tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie. Jak ja zepsułem teraz, dobra. Dobra, i teraz to na dół. Nie chcę to spaść na dół tutaj. Dobra, okej, mamy 16. Czekajcie, ja to zrobię tak. Patrzcie, 4. Dobra, i teraz jakbym miał ósemeczkę, to byłoby super. Jakby mi się udało, ale nie wiem, czy pojawi się tutaj mi ósemka. O, jest, dobra. Mamy 16. I tu znowu zrobimy sobie, słuchajcie, to. Tylko dobra, tą dwójkę tu damy niżej. Dobra. Oj, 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 nie, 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 nie.
No dobra, 64. Tu się odblokowało, więc jest git. Tutaj mamy, dobra. I teraz tak, tutaj musimy zrobić, słuchajcie, 4, dobra. Teraz ósemka się może pojawić nam. Dobra, mamy 16, 32, dobra, super. Teraz tutaj też ósemkę puścimy, dobra. Tą dwójkę upuścimy tam niżej. Dobra, tu damy 8, o, 8, 16, dobra. To tu będziemy musieli jeszcze raz, tu od czwórki sobie zaczniemy. Albo ósemeczkę też sobie damy, dobra. Stop, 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 dlaczego tam spadłeś na dół? Było dobrze wszystko. O, dobra, 32. Nie, nie, nie! Te 32 mi uciekło, jak widzicie. Nie, a było tak dobrze. Niedobrze się zrobiło. A było tak świetnie tutaj już. Dobra, musimy teraz ósemkę złapać. Dobra, mam tu 16, ale one nam się przekręciły, słuchajcie, w inną stronę. Ajajaj, co nam się tu porobiło? Dobra, jest okej. Te 32 ze sobą, ciężko będzie to połączyć. Teraz tam. O, dobra, udało się. Dobra, mamy tu 32, dobra. Teraz tutaj sobie to połączymy. No i tutaj musimy to ogarnąć. Dobra, ej, nie idzie tak łatwo, naprawdę. Mega ciężko mi to idzie tutaj. Bo tu próbuję te 128, słuchajcie, ogarnąć. Jakby to mi się udało zrobić, to byłoby ekstra. Ale te 32, jak widzicie, mi tu ucieka. Za każdym razem. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Tu damy 8, tu damy 2. Dobra. Tu damy 2. Okej, okej, mamy tu 16 już, fajnie. Dobra, tu 4 damy. Tutaj damy od nowa. Okej. Okej, super, 16. Okej, połączyło się, dobra. I teraz tu musimy uzbierać 32 i będzie wtedy super. Bo uda nam się to zrobić, słuchajcie. Dobra, to damy sobie tutaj. To damy sobie tutaj, dobra. Okej, za bardzo się odbiło. Nie. O, jest, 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 udało się, dobra. W końcu to zrobiłem, nie poszło mi to tak łatwo, jakbym chciał w sumie. Ale okej, ważne, że się udało to zrobić, dobra. Ale patrzcie, ile tutaj mi się połączyło rzeczy teraz. Dobra, spoko, teraz 512 musimy zrobić. Mhm. Zrobimy to. Dobra, czwóreczki połączone, 8 tutaj mamy, dobra. 32. Dobra, pyk, to połączymy. Okej, to połączymy.
Dobra, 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 czekajcie, bo to nie jest takie easy. Okej. Zepsułem, po co tak szybko to wypuściłem? Dobra, nieważne. Mamy 8, no te dwójki mi tutaj psują cały czas. Dobra, mam 16, mam 32. Tu jest 64, kurczę, źle to połączyłem. Ale dobra, zrobimy to, słuchajcie, tą 16 zaraz zrobimy. O, 32 i teraz te 32 jakbyśmy... Tutaj jakbyśmy zrobili 32, to byłoby ekstra. Bo moglibyśmy to połączyć ze sobą. Dobra, i zrobimy to. Patrzcie, 32, 64, 102, 512, easy, zrobiłem to teraz na luzie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ej, mega fajna gierka ogólnie, mega fajna. Polecam sobie zagrać. Dobra, teraz tak. No nic, musimy tu dwójkę puścić, tu czwóreczkę. O, tam mogłem 8 wrzucić, dobra, tu wrzućmy. 16, o i tu będzie 16, to się nam połączy. Mam 32, tutaj nam się nie połączyło, ale to spoko, zaraz to ogarniemy. Tu mam 16, dobra. Tu na razie musimy uzbierać troszeczkę. I będzie wtedy dobrze. Dobra, mamy 128, patrzcie, tam już się odblokowało nam elegancko. Dobra. 8, te 32 by nam się tu mogły połączyć fajnie. Ale ogólnie tutaj połączyć będzie chyba ciężko. Okej, spadło na dół. Nie wiem dlaczego. Dobra, tutaj mamy, okej. To tu upuśćmy. Dobra, tutaj spróbujemy to zrobić. Dobra, trzyma się. Dobra, czekajcie, muszę to... Tutaj teraz muszę to jakoś połączyć. <laughs> Co ja narobiłem teraz? Ej, nie wiem. Tu się skupiłem niepotrzebnie na tej górze, bo tam na dole mi szło dobrze dosyć. Dobra, i tu musimy jeszcze raz, o. I te szesnastki się połączą, ale z tym, słuchajcie, 32 ciężko jest się połączyć. No dobra, trudno. Próbujemy to tutaj jakoś zrobić. Dobra, 64, okej, 256, dobra, mamy odblokowane już. Okej. Dobra, tu mamy 16, to nas nie ratuje. Tu będziemy mieli 8, dobra, 32 mamy. Teraz tu 8, tu 2, dobra. 16, dobra, tu już się ładnie połączyło. Z tą górą tutaj ciężko będzie powalczyć. Dobra, tu czwórki, dwie mi się połączą i ta ósemka. O, połączyła się, dobra. Pyk. Jak to tutaj rozegrać, słuchajcie? Dobra, tu mamy 8. Dobra, tu będziemy mieli też 8, 16. To nam się tutaj połączyć powinno. Nie! Dlaczego to się nie połączyło? O, dobra, tu mamy 16. Stój! Dobra, jest okej.
Aj, tu ciężko się połączyć z tym 32. To jest bardzo duży problem jakby dla mnie do zrobienia teraz. Dobra, okej. Tu mamy 16, to. O, prawie, prawie, prawie się udało. Jest! Dobra, mamy to. Teraz już powinno być łatwo. Tutaj, dobra. Pyk, ósemeczka, tu czwóreczka. Dobra, i tu czwóreczka. Okej. Dobra, mamy tu 32. Dobra, musimy tu teraz coś wykombinować. Nie! Dobrze, dobrze, dobrze jednak. Dobra, pyk. I tu 2, dobra, 4 i tu 8 będzie pięknie. 16, 32, 64 i te 128 się połączą pięknie, 512 jest 1024. Udało się to połączyć, słuchajcie, mega, mega epicko. Fajnie, udało nam się, o, teraz Rainbow jest 200, nie, 2848. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy do góry, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gierki na przykład, albo z jakiejś innej gierki na telefon. Subskrybujcie mój kanał. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!